W świecie sportu, gdzie presja i oczekiwania są ogromne, wielu zawodników zmaga się z uczuciem stresu i wypalenia. Wyobraź sobie sportowca, który przez lata dążył do doskonałości, a mimo to czuł się przytłoczony codziennymi wyzwaniami. W pewnym momencie postanawia spróbować medytacji, myśląc, że to może być rozwiązanie jego problemów. Na początku medytacja wydaje mu się trudna, umysł wciąż krąży wokół niepokoju i niepewności. Jednak z czasem zaczyna dostrzegać pozytywne efekty, poprawia się jego koncentracja, a poziom stresu znacznie maleje. Regularna praktyka medytacji staje się dla niego kluczowym elementem treningu, który wspiera jego rozwój zarówno fizyczny, jak i mentalny. Napotyka jednak trudny moment podczas ważnych zawodów, gdzie narasta napięcie i presja. Dzięki technikom medytacyjnym potrafi skupić się na tu i teraz, co pozwala mu przełamać swoje ograniczenia i osiągnąć lepsze wyniki. Zyskuje nie tylko lepsze rezultaty, ale również inspiruje innych do wprowadzenia medytacji w swoje życie. Przekonuje się, że medytacja to nie tylko technika, ale styl życia, który może przynieść korzyści wszystkim sportowcom, pomagając im w radzeniu sobie z wyzwaniami.